Czy wiesz, że małe urządzenie w Twojej skrzynce elektrycznej może uratować Ci życie? W tym filmie rozłożymy go na czynniki pierwsze. Sercem RCD jest toroidalny rdzeń, przekładnik Ferrantiego. Przez ten rdzeń przechodzą przewody fazowy i neutralny. To kluczowy element, który decyduje o działaniu całego urządzenia. W normalnych warunkach suma prądów przepływających przez przewód fazowy i neutralny jest równa 0. Oznacza to, że pole magnetyczne wytwarzane przez te prądy wzajemnie się znoszą. Wtedy RCD pozostaje nieaktywny. Jednak gdy prąd zaczyna uciekać, na przykład przez dotknięcie uszkodzonego urządzenia, sytuacja się zmienia. Powstaje prąd upływowy, który zaburza równowagę pola magnetycznego w rdzeniu. To właśnie ten prąd upływowy jest wykrywany. To generuje sygnał, który natychmiast odcina zasilanie, chroniąc nas przed porażeniem. Do zaledwie 300 milisekund musi odciąć zasilanie. To wystarczająco szybko, aby zapobiec poważnym obrażeniom, a nawet śmierci. Spójrzmy na schemat. Widzimy przewody fazowe i neutralny, przekładnik Ferrantiego, mechanizm wyzwalający i przycisk testowy. Przewód PE, który nie przechodzi przez przekładnik. Gdy wszystko działa prawidłowo, prąd płynie przewodem fazowym do urządzenia, a następnie wraca przewodem neutralnym. RCD pozostaje w stanie czuwania, nie ingerując w działanie obwodu. Natomiast gdy zostanie wykryty upływ, wyłącznik się otwiera. Są dostępne różne typy różnicówek. Typ AC jest przeznaczony do prądu przemiennego. W nowoczesnych instalacjach typ AC jest coraz rzadziej zalecany, ponieważ wiele odbiorników, ładowarki, zasilacze impulsowe, LEDy, elektronarzędzia, generuje prądy zakłócające, które typ AC nie wykrywa. Typ A radzi sobie zarówno z prądem przemiennym, jak i pulsującym prądem stałym. Jest bardziej uniwersalny niż typ AC. Typowe zastosowania RCD typu A – zasilacze impulsowe. Typ B to najbardziej zaawansowany typ. Wykrywa zarówno prąd przemienny, jak i prąd stały. Jest niezbędny w niektórych specyficznych zastosowaniach. Gdzie potrzebny jest typ B? Na przykład w instalacjach fotowoltaicznych czy w ładowarkach do pojazdów elektrycznych. Spójrz na infografikę porównującą typy AC, A i B. Zobaczysz, że każdy typ ma swoje specyficzne zastosowania i ograniczenia. Animacje pomogą Ci zrozumieć, gdzie dany typ RCD sprawdzi się najlepiej. Niestety, nawet najlepszy RCD nie zadziała prawidłowo, jeśli zostanie źle zamontowany. Błędy montażowe mogą całkowicie zniweczyć jego działanie. Jednym z najczęstszych błędów jest przepuszczanie przewodu PEN przez wyłącznik. To powoduje, że RCD nie wykrywa prądu upływowego, a także stwarza niebezpieczeństwo ze względu na przerwanie przewodu PEN. Innym błędem jest brak regularnego testowania. Przycisk testowy służy do sprawdzenia, czy RCD działa prawidłowo. Wybór nieodpowiedniego typu RCD to kolejny częsty błąd. Może to spowodować, że wyłącznik nie zadziała, kiedy będzie taka potrzeba. Zwróć uwagę na podłączenie RCD. Pamiętaj, że prawidłowy montaż to podstawa bezpieczeństwa. Wyłączniki różnicowo-prądowe są niezbędne dla bezpieczeństwa elektrycznego. Chronią życie i zdrowie ludzi. Zostawcie komentarz poniżej i dajcie nam znać, jakie inne tematy techniczne chcielibyście, żebym poruszył w przyszłości.